Hejka! Więc tak, wczoraj był ten filmik z paczką z artais, a dzisiaj przyszła do mnie paczka z Kreatywnego Straganu, tak dwie pod rząd, ale cieszę się, że nie przyszły tego samego dnia. No, dobra. Paczkę zamawiałam tego samego dnia, co tą z artais, czyli w czwartek. Już nie pamiętam, czy to było 19 chyba. Jeżeli się pomyliłam, to przepraszam, ale coś tam. Dzisiaj jest czwartek, czyli właściwie to tak tydzień minął. Ale ja nie robiłam przelewu. Czy się tam jest, że po przelewie się wysyła, nie ma takiej opcji, żeby brać na przykład za pobraniem, że tym, dobra. No i właśnie ja jeszcze nie zdążyłam zrobić przelewu i ta pani zadzwoniła do mojej mamy i moja mama mówi, że niedługo zrobimy ten przelew i w ogóle. A ta pani mówi, że już ma gotową paczkę i że już wysyła. Znaczy się, no to było już kilka dni temu, ale naprawdę tak się ucieszyłam. Jeszcze mówiła, że jakieś limitowane gratis takie do modeliny mi da, więc może takie, których nie ma na sklepie, więc możecie zobaczyć jakieś takie fajne te. Jejku, jak ja się cieszę. Dobra, w takiej kopercie mi przyszło. Ja już tutaj sobie odcięłam, ale nie wyjmowałam nic, tylko tak spojrzałam. No to jest taka koperta do mojej ręki. Taka, no większa od mojej ręki. No większa nawet od dwóch, tak. No, ale taka koperta, tutaj zasłoniłam swoje dane i tutaj jest tylko widać napis ul. I tam dalej jest ulica i w ogóle. Ale to jest właśnie takim flamastrem napisane. Zielony. Tak, w ogóle pani wysłała priorytetem. No i tak. Okej, to zacznę już pokazywać, bo ja też nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, co tutaj w ogóle jest. Z tej strony sobie pokażę. A ja od razu powiem, że za paczkę zapłaciłam 63 zł i 56 groszy. Okej, więc najpierw karuzelka Fimo, miks słodkości 2 chyba to był. To były dwa te miksy i to jest ten drugi. I tutaj są jakieś takie różowe rolady, lodziki takie zielone, oto na Artais. Obejrzyjcie sobie tamten filmik, tam dostałam właśnie taki patyczek z tymi lodzikami. Takie babeczki, takie galaretki z owocami, jakaś taka rolada, tu takie jakieś śliczne babeczki. To chyba to jest to taka słodka kukurydza cukrowa, jak to tam, taki jakiś torcik, taki patyczek też chyba miałam. Taka babeczka, taka rolada, jakby galaretka i taka babeczka. Naprawdę bardzo ładne wzory tu są, bardzo mi się podobają. No i to była pierwsza rzecz. Później Taśmy dwie bajkowe wzory. I tutaj wyjmę. Ok, tutaj pierwszą mamy z takimi jakimiś wiewiórkami. To jest chyba jakaś taka stara bajka z tymi wiewiórkami, tak mi się wydaje, ale nie wiem. Nie, jakoś nie kojarzę za bardzo. I tutaj mają takie słodkie cukiereczki w kawaii. One są takie słodziutkie. No i to jest pierwsza, a druga jest ze Stitchem. Ojej, jak fajnie. Akurat Stitch jest fajny, więc naprawdę super. No i taka. Tutaj jakieś kwiatki, tu są jakiś napis, palma. No ogólnie bardzo fajne dostałam. Już się bałam, że dostanę z autami albo coś. Ale bardzo mi się podobają. Dostałam dwa wzory, bardzo fajne. Nie wiem, moim zdaniem chyba są to najfajniejsze, chociaż nie widziałam dużo. Ale bardzo mi się podobają, naprawdę się cieszę. Aha, i zapomniałam powiedzieć, paczka przyszła do mnie około godziny 13:25. Już mówiłam, że dzisiaj jest czwartek i 26 luty, czyli paczka przyszła około godziny 13:25, 26 lutego w czwartek. Tak. Okej, no to lecimy dalej. Tutaj mi się skleiło coś? Nie. Tutaj mam taki woreczek i w nim są trzy takie kwiatki z żywicy turkusowe i malutką puszkę Coca-Coli Zero. O, taka puszka jedna. I one są razem w woreczku. Dalej, to jest taki woreczek, to z niego wyjmę. Ok, więc w takim woreczku są trzy M&M's różowe. Takie sztuczne. Jakie ładne. I dwie takie agrafki. Charms. Takie. To jest chyba antyczny brąz. I dalej tutaj mamy takie coś. Niespodzianka, zaraz zobaczymy. Jak zapakowane. Nie umiem otwierać normalnie. I tu jest miseczka, że wam teraz mogę to powiedzieć. Mała miseczka. Jezu, jak zapakowane. Dobra, naprawdę bardzo podoba mi się, że jest tak zapakowana. I to była mini miseczka, ale ona jest naprawdę duża. Zobaczcie, jak do mojej ręki. Naprawdę duża jest. Bardzo.
No, nie wiem do czego tutaj porównać, ale jest duża. W ogóle w Kreatywnym Straganie te wszystkie naczynia są takie spore, bo już zamawiałam wcześniej. Mogliście już widzieć filmik z pierwszą paczką z Kreatywnego Straganu. No i to jest taka miseczka przezroczysta. Plastikowa, nie da się jej zgnieść. Czy się jakby się mocniej zgniotło, to mogłaby pęknąć. No i naprawdę była fajnie zapakowana. Okej, dalej takie coś. To ja to otworzę i wam pokażę. Dobra, mamy takie trzy woreczki i ja je te, nie woreczki, tylko takie coś. I je wszystkie otworzę, wyjmę te rzeczy, co w nich były i wam pokażę. Okej, więc już wyjęłam. I w jednym były takie kieliszki i one nie były spakowane w woreczek, tylko po prostu w to coś takie. To jest taka fajna pianka, nie wiem co to. No i takie dwa kieliszki małe. Dalej takie dwie fiolki z ozdobami. To są takie, że wysyłają ci jakieś dwie losowe i nie wiesz, co tam będzie. Ja dostałam z takimi różowymi serduszkami całymi. Się tak fajnie mienią. I tutaj z takimi ciemno-różowymi, czerwonymi serduszkami. I o, widać chyba, się tak ładnie mienią i są takie puste w środku. No i takie dwie fiolki. Naprawdę bardzo fajne. I tutaj są takim spięte, oddzielone. Dalej dwie fiolki też tak oddzielone od siebie. Dwie fiolki zwykłe. Słoiczki mini, nie wiem. No i te wszystkie rzeczy były w takim woreczku. Dalej gratis. O, jaki ładny. Znowu gratis. Ojej, ile gratisów. Znowu <laughs> gratis. Ojeny. O, to już nie gratis. No to teraz to pokażę. Taki woreczek. Już widać było, że jest foremka. I pierwsze to jest baza zakładki do książki. Taka srebrna. Taka bardzo ładna. Tutaj tak. No i ona jest bardzo malutka. Myślałam, że będzie większa, ale to nawet dobrze, że jest mała, bo jak chociaż właściwie mogła być większa, ale mi jest tam obojętna i taka dobra, i taka. Więc taka zakładka. Później foremka do ciasteczka Eat Me. Wyjęłam ją. I to jest takie malutkie ciasteczko. Już mi zobaczcie mój palec. Duży kciuk, to można wsadzić tam i jest tylko o troszeczkę większe. Do mojej ręki jest taka, jest naprawdę bardzo malutka. No. I tutaj w środku może będzie widać, o, jest taka poteksturowana fajnie.
No i naprawdę jest bardzo ładne to ciasteczko. Ja się cieszę, że ono jest takie małe, bo mi jest szkoda na jedno ciasteczko tak dużo modeliny używać. A że takie jest malutkie, no to i tak jest śliczne. No, mi to się nawet bardziej podoba, że jest małe. Bo jednak jak są takie małe rzeczy, to są takie słodkie. No i w takim woreczku było. I już ostatnią, nie, nie ostatnią rzeczą w tym woreczku to jest są wkrętki. I tu chyba jest 20 sztuk. Nie wiem, nie pamiętam. Są wkrętki srebrne i tu jest 20 sztuk, dobrze powiedziałam. Okej. No i tu takie wkrętki zwykłe po prostu. I ostatnią rzeczą w tym woreczku są takie zatyczki silikonowe do telefonu. I to są takie przezroczyste i tutaj jest 5 sztuk. Tak, 5 sztuk. No i tak, żeby udowodnić, 5 sztuk jest. Okej, położę je tutaj. Dobra. Dalej taka nowa, większa kostka w Fimo Soft malinowej. To jest numerek 22. No i sobie teraz możecie tak dokładniej obejrzeć. Ja też, bo jest naprawdę bardzo fajna. Jest taka większa kostka, widzicie, to jest 57 gramów. Jest naprawdę, ma takie fajne otwieranie, jak na przykład Fimo Professional. Przepraszam, <laughs> źle wymawiam, przepraszam. No ale chyba wiadomo, o co chodzi. Fimo Kids chyba też jakoś tak podobnie się otwiera. No i teraz zrobili też takie Fimo Soft i ja właśnie sobie zamówiłam malinową, ponieważ ja ten kolor uwielbiam, a już mi się zwykła kostka kończy, a ta jest większa i w ogóle, nie wiem, strasznie mi się podoba, bardzo fajna jest. No i tutaj widać, z przodu jest taka, z boku taka i z tyłu, tutaj ma numerek z tyłu i tutaj nazwę, no naklejka, tak z boku. O, i tutaj ma jakieś takie do otwierania coś. A, że to jest open to close. Dobra, nie wyostrzę, ale no, kostka po prostu zwykła, bo już tylko pokazuję. I ostatni gratis. Jezu, dobra, to już tyle. Teraz gratisy. Dostałam 1, 2, 4 woreczki gratisów. Naprawdę bardzo fajne. Ach, tam sobie wezmę. Okej, więc pierwszą są kolejne dwie taśmy bajkowe wzory. Jest naklejka gratis. Już, dobra, to już na waszych oczach wyciągnę. I pierwsza to jest taka... No to jest Miki i Mini. O, to takie gwiazdki Miki, Mini. No, śliczna, naprawdę. A druga też z myszką Miki i z myszką Mini. I oni tutaj sobie tak siedzą i taka.
Co tak samo, ale bardzo fajne takie z myszką Miki. <laughs> Śliczne, naprawdę bardzo dziękuję. Już tam zostawię luzem. Dalej takie kwiatki z żywicy, też gratis. Wysypię sobie. Okej, więc są dwa takie. One są takie jasne. Wyglądają trochę jak kwarc niebieski chyba z Fimo. Takie mają podobny kolor. Tak jakoś mi się kojarzą, chociaż w kamerze wyglądają najjaśniejsze niż są naprawdę. Naprawdę są takie trochę bardziej miętowe, jakieś takie jasno niebieskie, nie wiem. Ale chyba widać. I teraz chyba lepiej. No dobra, to dwa takie. Dwa takie kwiatki. Nie wiem, czy one są takie same. Nie, nie są takie same. Podobne jakieś. Dobra, więc pierwszy jest taki. I drugi taki. Okej, chyba nie było widać. Dalej taka czarna różyczka. Jeżeli to nie jest róża, to przepraszam, nie znam się aż tak dobrze na kwiatach, ale wydaje mi się, że to róża. Dalej takie dwie czerwone różyczki. O, tego nie będzie chyba widać. Teraz może widać. O, widać chyba. No to takie dwie. Taka różyczka jakaś zielona. Chyba. Nie, to jest podobny do tamtego, ale z tamtego kwiatka widzicie taki bardziej zielony. Trochę miętowa. I taki fioletowy. No. I to był kolejny gratis. Dalej taki woreczek. I już te rzeczy, które... Tam te rzeczy widać. I już te rzeczy, które tu są, ciągam. Tu są jakieś takie małe koraliczki. Takie bardzo dużo ich tu jest. Nie wiem ile sztuk, ale dużo. Bardzo ładnie są. Dziękuję bardzo. <laughs> O. Czarne jakieś tu widzę. Dobra, są takie serduszka 4. Pierwsze jest takie malutkie, czerwone z żółtym napisem love. One są takie milutkie. Patrzcie, jakie to jest małe. Tak o, do mojego palca. Takie. Ech. No to tych serduszek nie widziałam na sklepie, więc no. <laughs> Taki... Tutaj może wygląda trochę jak żółty, ale to jest taki neonowy zielony. Też taki, może neonowy żółty? Nie wiem. Taki neonowy, żółto-zielony. Z takim żółtym napisem love tutaj. To takie drugie jest. Trzecie takie pomarańczowe. No i Kolejne takie bardzo jasno niebieskie, ma taki jaśniuteńki żółty napis love. I wszystkie tutaj są z tym napisem love, są 4. Później jakieś takie coś, to chyba jest do bransoletki. Charm taki. To chyba jest takie, że się do bransoletki zakłada i do tego się przyczepia jakiś charms. Już nie wiem, jeżeli coś źle mówię, to przepraszam, ale no jak mówiłam już kiedyś, ja się na takich bransoletkach i biżuterii nie znam za bardzo. Dalej taka jakaś... A to jest paszport. Taki charms paszport. Tutaj ma jakiś taki obrazek, nie wiem co to jest. Trochę wygląda jak japoński smok. Nie wiem. No takie coś w każdym razie. Później takie serduszko. Gładkie z obydwu stron. Dalej taki prezencik. I ostatnia podkowa. Dobra. I to były takie charmsy. I już ostatnia rzecz to jest foremka. Dostałam gratis foremkę. I to do takiego, no zobaczcie, taki pani ciastek. Ojej. Jaki tu jest śliczny, ma taką kokardkę. I właśnie chciałam foremkę do takiego ciastka, ale już by za dużo wyszło pieniędzy i tak wyszło dużo dosyć. Tak to bym sobie pewnie zamówiła. Ale Jezu, strasznie za to dziękuję. Naprawdę najfajniejsza rzecz chyba właściwie. Więc mam dwie foremki śliczne. No naprawdę one śliczne. Już nie będę jej wyjmować, ale to przez woreczek też dobrze widać. Można ją zgniatać. Jest to z kreatywnego straganu trochę tak ciężko się zgniata, ale widzę, że już łatwiej niż jak zamawiałam do spodu babeczki, bo spód takiej babeczki małej mam też z kreatywnego straganu i trudniej jest przepraszam. I trudniej jest zgnieść od tych. Jest naprawdę... No nie mogę, strasznie dziękuję. Przepraszam, jak mówię, trochę tak teraz przez nos, ale jakoś mi się teraz tak przez chwilę katar złapał. Dobra, jeszcze wam wszystko pokażę tutaj. Trochę takie jest porozwalane, może być czegoś nie widać. Ale mam nadzieję, że będzie widać wszystko. O. Okej, więc dziękuję za oglądanie. Jeżeli moje zakupy i filmik wam się spodobały, no to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, oglądajcie inne filmy, komentujcie, jeżeli chcecie coś wiedzieć, no to piszcie do mnie. Wszystkie linki będziecie mieli w opisie, no jak na razie tam tylko będziecie mieli link do mojej strony na Facebooku, ponieważ jest naprawdę bardzo mało lajków, a zależy mi na nich też.
A wiem, że sporo osób nie czyta opisu, więc tak od razu mówię. I jeszcze będziecie mieli mojego maila, jakbyście chcieli coś tak bardziej prywatnie. Okej, no to cześć i do następnego filmu.